Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj rozmawiamy o przedsiębiorczości, biznesie i szeroko pojętym rozwoju osobistym oraz mentalnym. A z tego odcinka dowiecie się, czym jest przedsiębiorczość, podstawowe cechy, jakie w ogóle powinien posiadać przedsiębiorca, dlaczego warto myśleć w kategoriach przedsiębiorczości oraz jak zacząć swoją przedsiębiorczą podróż. Dlatego przygotujcie się na praktyczne wskazówki i zapraszam na drugą część tego odcinka. Kanał został stworzony dla wspierania projektów, które są mi szczególnie bliskie sercu, a mowa o Doozy24.com, platforma, która łączy ekspertów z możliwościami. Zweryfikuj się jako ekspert, otrzymuj zlecenia, załóż własną społeczność i dziel się swoją wiedzą z innymi użytkownikami. Krąg Przedsiębiorczości. Zamknięta społeczność ludzi, którzy cenią ponadczasowe wartości przedsiębiorczości, rozwijając się zarówno na początku swojej drogi, jak i po latach doświadczeń. Linki do partnerów znajdziecie w opisie tego filmu. No dobrze, zacznijmy od tego, czym właściwie jest nasza przedsiębiorczość. I według mnie przedsiębiorczość to nie tylko posiadanie własnej firmy, bo nie każdy przedsiębiorca może wykazywać te, powiedzmy, cechy przedsiębiorczości i nie każdy przedsiębiorczy człowiek musi posiadać koniecznie biznes. I przedsiębiorczość moim zdaniem to takie po prostu radzenie sobie w życiu, tak? Tak w skrócie. Ale to także umiejętność zarządzania swoim życiem, umiejętność zarządzania swoim czasem, umiejętność rozmowy z innymi ludźmi, podejścia do różnych tematów, także umiejętność dostrzegania rozwiązań tam, gdzie inni widzą tylko i wyłącznie problemy. Przedsiębiorczość także wiąże się z taką, można powiedzieć, innowacyjnością, tak? I rozwiązywaniem właśnie tych problemów, po prostu takim radzeniem sobie najzwyczajniej w świecie w życiu. I każdy przedsiębiorca potrzebuje zestawu kluczowych cech, które po prostu pozwolą mu nie tylko przetrwać na rynku, ale także rozwijać się w swojej branży, swojej niszy, w swojej jakiejś dziedzinie i po prostu iść do przodu. I pierwszą z takich cech jest po prostu odwaga. I odwaga można to rozumieć tak. Bez odważnych decyzji trudno iść po prostu do przodu. Przedsiębiorca często musi po prostu ryzykować, wchodzić na nieznane terytorium i podejmować decyzje, które nie zawsze dają gwarancję sukcesu. I to właśnie ta odwaga do takiego działania, do parcia do przodu, nawet w obliczu niepewności, odróżnia przedsiębiorców od reszty społeczeństwa. Druga cecha to kreatywność. Kreatywność.
Kreatywność. I często mówi się, że przedsiębiorcy to ludzie, którzy widzą świat inaczej. I moim zdaniem to bardzo mocno odzwierciedla to, jak postępują przedsiębiorcy, bo kreatywność to taka zdolność przede wszystkim do tworzenia nowych pomysłów czy rozwiązań i znajdowania sposobów na przezwyciężenie jakichś problemów, wyzwań czy skutków rynku i tak dalej. I dzięki takiej kreatywności można stworzyć po prostu coś unikalnego, coś, co przyciągnie klientów i wyróżni Twoją firmę lub Twoje działania na obecnym rynku. Trzeci zestaw cech to na pewno samodzielność. Samodzielność. I samodzielność, moi drodzy, oznacza podejmowanie decyzji na własną rękę. Przede wszystkim na własną rękę. I musisz umieć zarządzać sobą i swoimi zasobami, nie czekając na zewnętrzne wskazówki czy jakieś polecenia. Tak? Musimy odwrócić ten proces. Jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek pracował na etacie, to wie, o czym mówię, że po prostu musimy odwrócić ten proces taki podejmowania tych decyzji, bo wszystko teraz zależy od ciebie, tak? Od twoich decyzji, od ciebie samego, od tego, jak pokierujesz tymi ludźmi. I nie mówię tutaj, żebyś podejmował te decyzje tylko i wyłącznie samodzielnie, ale jakby odpowiedzialność za te decyzje bierzesz tylko i wyłącznie ty. Cała odpowiedzialność spada tylko i wyłącznie na ciebie. I to właśnie samodzielność pozwala przedsiębiorcom rozwijać swoje projekty na po prostu własnych zasadach. I ostatnia kluczowa według mnie cecha to jest elastyczność. Elastyczność. I trzeba powiedzieć sobie to, że żyjemy w czasach, kiedy rynek zmienia się bardzo szybko i dlatego taka elastyczność, czyli umiejętność szybkiego dostosowywania się do zmieniających się warunków, tak, jest tutaj kluczowa i przedsiębiorca musi być gotowy na zmiany, po prostu na zmiany i potrafić szybko reagować na nowe wyzwania. I możecie zapytać, dlaczego warto myśleć jak przedsiębiorca, nawet jeśli nie prowadzisz własnego biznesu czy firmy. Odpowiedź jest według mnie prosta. Przedsiębiorcze myślenie to sposób na życie, które Wam się po prostu opłaci. Na przykład weźmy na tapetę wasz rozwój zawodowy, tak? Przedsiębiorcze myślenie, niezależnie od tego, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz własną firmę, Może pokierować Cię dalej i otworzyć przed Tobą wiele możliwości, bo tak jak już powiedzieliśmy, ten przedsiębiorczy sposób myślenia to przede wszystkim znajdowanie rozwiązań, a nie problemów. I przedsiębiorcy często rozwiązują różne zadania, szukając różnorakich rozwiązań, jakichś innowacyjnych podejść, gdzie zrobić coś szybciej, gdzie coś zakombinować, gdzie coś rozwiązać, czy zrobić coś efektywniej. I taki sposób myślenia może Wam się po prostu opłacić, bo wiele pracodawców nagradza takie myślenie po prostu, a to odzwierciedla Wasze zarobki czy profity, jakie z tego macie. I także Wam się przyda to w Waszym życiu prywatnym, bo umiejętność zarządzania swoim czasem, finansami, wyzwaniami, podejmowanie jakichś decyzji, to po prostu to wszystko składa się na tą przedsiębiorczość, która po prostu najzwyczajniej przyda Wam się w każdej sytuacji życiowej. I dla wielu osób pierwszy krok w stronę przedsiębiorczości jest po prostu, można powiedzieć, najtrudniejszym. I podam Wam teraz kilka prostych kroków, które pomogą zacząć w tym świecie przedsiębiorczości. I pierwszym z takich kroków jest na pewno edukacja. Bo edukacja, inaczej, zanim zaczniesz działać, po prostu zdobywaj wiedzę. Czytaj książki, nie wiem, oglądaj webinary, uczestnicz w kursach, tak, które Ciebie interesują. I dzisiaj przede wszystkim dostęp do wiedzy jest ogromny, a Ty powinieneś, powinnaś to wykorzystać. Drugim krokiem jest inspiracja. Inspiracja. Zainspiruj się po prostu innymi przedsiębiorcami. Po prostu. Poszukaj ludzi, którzy już odnieśli jakiś sukces, zobacz, co możesz od nich przejąć. I to może być na przykład jakiś mentor, którego śledzisz online lub jakiś lokalny przedsiębiorca, tak? Na pewno znajdziesz kogoś dla siebie. Trzecia cecha to są małe, małe kroki. I słuchajcie, nie musicie od razu otwierać ogromnej firmy. Zacznij od małych projektów, które pozwolą Ci zdobywać doświadczenie, testować różne rozwiązania i możliwości. I ważne, by działać tutaj i się po prostu najzwyczajniej uczyć i cieszyć tym procesem. I ostatni jest nie bój się. Nie bój się porażek. Nie bój się porażek. Każdy przedsiębiorca ponosi porażki. To taka, można to traktować jako taką naturalną część tej przedsiębiorczej drogi. Ważne jest, by uczyć się na własnych błędach i traktować je jako lekcje, a nie przeszkody. Bo pamiętajcie, że każda porażka zostanie tylko i wyłącznie porażką, jeżeli nie wyciągniemy z niej lekcji ani wniosków. No dobrze, podsumowując, czego się dzisiaj nauczyliśmy, to przedsiębiorczość to nie tylko prowadzenie własnej firmy, bo tak jak już powiedzieliśmy, nie każdy przedsiębiorca musi wykazywać te cechy przedsiębiorcze i nie każdy przedsiębiorczy człowiek musi posiadać jakikolwiek biznes. Inaczej, przedsiębiorczość to taki zestaw cech, jakimi są odwaga, odpowiedzialność, elastyczność, umiejętność radzenia sobie po prostu w życiu. I jeżeli świta Wam w głowie jakiś pomysł, od dłuższego czasu chcecie coś zrobić więcej niż tylko siedzieć przed telewizorem, po prostu zróbcie ten pierwszy krok i nie czekajcie, zacznijcie działać. Z tego miejsca dziękuję Wam za poświęcony czas. Podzielcie się w komentarzach na Wasz sposób na zaczęcie własnej drogi przedsiębiorczej. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału i polubcie, udostępnijcie go dalej, bo edukacja jest najważniejszą walutą w dzisiejszym świecie. I tym samym zapraszam Was na kolejne odcinki, gdzie będziemy rozmawiać o przedsiębiorczości, o biznesie, co da Wam po prostu solidne fundamenty do budowania własnego imperium.